Naprawdę prosta technika, łatwo ją zapamiętać, która polega na tym, że my, robiąc wdech i jak gdyby dajemy uwagę na czakram serca, ale tylny czakram serca. Tam wchodzi ta energia. My wdychamy energię przez ten czakram tylny serca, a na wydechu wypuszczamy energię przez czakram przedni serca. To jest jak gdyby taka energetyczna czynność, ale w tym momencie, jeżeli ja robię wdech i na wydechu, to mówię sobie w pierwszej kolejności. Wybaczam sobie wszelkie błędy, jakie popełniłem w całym swoim życiu, w całym swoim istnieniu. I znowuż robię wdech przez czakram tylny i wydech. I mentalnie w umyśle mówię, wybaczam sobie wszystko, wybaczam sobie wszelkie błędy, jakie popełniłem w całym moim istnieniu. I robimy to parę razy. Łatwa praktyka, łatwa do zapamiętania. Wykorzystujcie ją w każdej sytuacji, kiedy chcecie po prostu się poprawić swoją energetykę.